Moi drodzy, wszyscy się zawsze zachwycamy, bo pięknie wyglądają zboża, kiedy się kłoszą. I w tym roku mam do Was ogromną prośbę. Do tych, którzy przymierzają się i będą dołączali i będą wchodzili do grona rolników uprawiających jęczmień ozimy. Jeżeli nie chcecie zrobić tego, co na tym polu zostało zrobione, tych błędów, które spowodowały, że mamy na polu takie dziury. I jeżeli chcecie mieć plony, to dołączcie do grona hektarowców. Na hektar wiedzy jest bardzo dużo materiałów, co trzeba robić i jak, żeby to się nie wydarzyło. W Polsce jest bardzo wielu rolników w tym roku, którzy słuchając różnych opinii uwierzyli, bo to jest prawda, że jęczmień ozimy jest pięknym gatunkiem względem wytrzymałości na suszę, względem plonu białka, ale zapomnieli, że ten plon się sam nie buduje. Wykłady, dużo wiedzy na hektar wiedzy ode mnie, właśnie po to, żebyście nie uwierzyli nikomu, że plon buduje się sam w sobie. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w hektarowcach, jak dołączyć, pamiętajcie, możecie do mnie napisać prostego SMS-a, pomogę Wam założyć konto, pomogę Wam to odpalić. Czemu? Dlatego, że mamy trudny zawód i szlag mnie trafia, gdy widzę, jak wykorzystuje się brak wiedzy po stronie rolników, bo nigdy wszystkiego nie wiemy. A chodzi o to, żebyśmy unikali błędów w tych trudnych czasach.